Witam wszystkich na pierwszym odcinku z mojej perspektywy. Jest dzisiaj ze mną Fesiu. Czekaj chwilę, bo muszę... <laughs> Jaki wstęp dobry, nie mogę. Villagerowie zaczęli mi ten... Co dobra, wyłączę sobie dźwięki na razie. Aha, Fesiu tutaj bije, widzę golema. Ja będę miał trochę lagi, więc... <laughs> I mam takie rzeczy na starcie.
Serweru.
No jest z nami jeszcze Jolo. Jolo, możesz się przywitać.
Który jest C-Wordem.
Tak, jestem.
Tak, dokładnie.
No, nie chciałem. Tak.
Dobra.
No co wszystko kradnie? Zostaw tą siekierkę, ona specjalnie tam jest.
Jakaś ścierka.
Dobra, ja już Tą siekierkę zostaw.
A to po co?
Tą siekierkę zostaw.
No.
A to co ja mam wziąć stąd?
Ale co zrobić ten, Ania? Ta siekierka ma być bez nikt, to jest jedyne.
Powiem ci tak, Fesiu, ja się zastanawiam nad jednym, bo jeżeli Hubert nagrywał w tym samym czasie, no tak de facto to samo się gadało, co nie?
No.
Ja mu nie wiem, czy nie napiszę, że bez sensu, żeby on to wrzucał jakby to samo.
Nie no może tak szczerze, bo to inna perspektywa.
Ja nie wiem.
A nie, w sumie wy jesteście w jednym teamie, no to trochę nie ma sensu.
Ale w takim sensie ma, ale jakby on w ogóle był w innym miejscu, ale to nie ma potem sensem względu, że cały czas to samo było gadane. A on się w ogóle nie odzywał.
No to niby ta. Dobra. Co możemy robić w sumie, widzowie? Mi się nie chce robić cięć, więc jak ktoś będzie niegrzeczny, no to po prostu nie będzie mojej perspektywy. Taka prawda.
Jesteś tak zwanym C-wordem.
Tak, dokładnie.
I D-wordem.
Dobra. Dobra, w takim bądź wypadku nie ma co się lenić się, więc robimy sobie siekierkę żelazną. Robimy sobie tarczę. No i myślę, że jeszcze bym sobie zrobił kill off, bo no kill off złoty nie jest dobry.
No jak to jest najlepsze w grze?
No
No i jeszcze skurczowanie, nie? Skurczowanie się wszyscy bardziej.
pod względem szybkości jest najlepszy, no ale mnie nie interesuje szybkość. Mnie interesuje...
Nie, najlepsze to jest klątwa przywiązania.
Nie liczy się szybkość, tylko technika.
Dokładnie.
Technika uczy się z ciebie zawodnika, dokładnie.
Dokładnie.
Szczerze?
Fesiu wie, o czym mówi.
A, dodam z racji, że Michał wrzuca później ten film, bo ty w środę czy w piątek wrzucasz? Bo ja w poniedziałek na pewno to ci mogę teraz powiedzieć.
Nie mam pojęcia. <laughs> Dobra.
Na pewno musisz w tygodniu.
Pesiu, Pesiu.
Tak samo czarny jak i mój kolega, what's up?
O, co tu się stało?
Co mnie bijesz? Jaki knockback w ogóle?
Nie, nie no, nie bij mnie, nie bij mnie, ja cię z łapki uderzyłem.
Jaki knockback?
Dawaj tego, dawaj do kopalni może jakieś, co?
<laughs> Za villagerem.
Proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić.
Co za chłop?
Ups.
Najbardziej się zgadzam.
Aaaa! Uderzyłem villagera! Trzeba uciekać, uciekać trzeba. Dobra, idziemy do kopalni jakiejś? Czy coś? Idziemy do kopalni. Dawaj, kopalnia.
A, i ja mam ogólnie też taki pomysł, żeby nagrywać...
Kopalnia.
Ej.
No.
Żeby nagrywać o różnych godzinach, czyli że ja na przykład gram z Hubertem, my sobie tam gadamy, a na przykład wy sobie tutaj gadacie, żeby...
O, to zrobiłem motera.
Wiecie, o co chodzi.
No, ej, nie bij mnie z tego, no co za skamer.
Słyszysz?
Ten
Tak, no.
Fesio i Michał.
zrobił jest pierwszy.
Co?
Bo te filmy to ja je wrzucę, znaczy Michał je wrzuci, ja je wrzucę, bo one mają jakkolwiek sens, ale jakby nagrywanie, wiesz, jakby razem, ale osobno.
Dawaj.
Czajcie.
No nie bij mnie, no bloła już mam.
Jest peaceful włączony, a ty się boisz.
Co ty, jaki peaceful?
Ej, dobra, Fesio, dawaj, wchodź w CS-a. Jedną rundkę pokażę.
Gdzie? No halo, no my nagrywamy.
Ja ogólnie na chwilę, ja muszę zmykać na tę chwilę obecną. Michał, liczę, że wyfarmisz się meczu, kiedy wrócę.
No.
Czyli, bo nie wiem, czy dzisiaj wrócę, bo ja muszę chwilę iść.
Halo.
Bo ja do ziomka i zostaw go, mi zbroja pada, debilu.
S? S, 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 S. S, S. Ała.
Ze mną nie wygrasz.
Dobra.
Co ty gadasz?
No to leć jak musisz, Fesio. Ja cię nie trzymam.
O nie.
Jak musisz.
O nie.
Ewentualnie Michał ma propozycję.
Pa, jaki low ma.
Przecież czemu zabiłeś tego?
Co, zabiłem pancernika?
Pancernika zabiłeś!
Ale to niechcący było w takim razie wypadku.
Michał ma propozycję nie do odrzucenia.
Jest! Tak to się robi! Ej, no halo, itemy podnieś!
Sobie podnieś, ja jej mówię tak przyjść.
Eee.
No podnieś, tak tam i tam tak miałem tylko narzędzie miałem.
Skąd ty mia... No dobra, czekaj, to był jakiś Curse of Vanishing? Nie, dobra.
Nie, nic nie ma, tam był kors.
Nie! Armadillo Scoot! <laughs> Dobra, idę kopać diamenty.
Zrobiłem pancernika.
Bo mam kilof przeklęty.
Weź użyj sobie, masz moje narzędzie, więc wiesz, masz łatwiej. Bo ja sobie
Dobra, o, tu jest coś fajne. Czekaj, ja sobie waypointa tu w ogóle muszę dać, bo pewnie zapomnę.
Ja mam waypointy, ale dobra.
Spoko, ale ja muszę mieć, żeby przyjść tu przecież.
Daj sobie. Daj sobie.
No i Fesiu poszedł.
A, ja poszedł. A dla ciebie propozycja do odrzucenia.
W ogóle prawdopodobnie was tak będzie słabo słychać na tym odcinku. No bo jednak gadam przez telefon.
To trudno, ważne, żeby ciebie słuchać.
No, w sumie jest peaceful, tak?
Tak.
Bo to pierwszy dzionek. Dobra. Ale będzie diamentów nafarmione. Mujeny.
Ogólnie mam dla ciebie... Kurde, ja mogę ci powiedzieć moją propozycję?
No mów, mów, mów.
Mam propozycję do odrzucenia. Z racji, że Hubertowi nie wszedł film, idziemy nagrać Fazmo. Ja będę nagrywał.
Możemy też zrobić tak. Ale to jak tylko nagram swój. Proszę.
Wiesz, tam powycina, co nie, jak coś ten, nie tego.
No i ja i tak nic nie będę wycinał, bo przecież tu raczej wiesz, nikt nic nie przeklnął, ani nic. Spokojnie było na moim odcinku w porównaniu do Huberta, jak ja ciągle mu się tam wpakowywałem.
Albo mojego. Bo mojego.
No. Ajajaj, tych diamentów jest dużo tutaj, ale muszę sobie bloki nafarmić, no bo tak wchodzić pojedynczo po nie.
Powiem ci tak, dlatego ja myślę, że właśnie to, co ja wcześniej mówiłem, też do widzów mówię, że będziemy nagrywać osobno. Jakby wiesz.
No to jest spoko, no bo wiesz, to będzie coś innego się działo. Ale też wiesz co? Też fajna właśnie jest opcja, jakbyśmy na przykład razem zdarzyło się, żeby nagrać, to jakoś na przykład wstawiłby to, wiesz, tam do ciebie na kanał, na prywatne i ty byś sobie to pobrał i perspektywę z tego połączyć jakoś możesz. Zawsze.
Powiem ci tak, nie chce mi się po prostu czasowo.
No spoko. Jak tam wolisz.
Dlatego ja tak wątałem, żebyś się ten mogli wrzucać, bo uwierz mi, że ja mógłbym robić cały czas filmy, tylko że one gówno wyświetleń robią tak de facto i wiesz.
Mhm.
Po prostu czasu mi szkoda, wiesz?
Spoko.
Na to.
Luzik.
A jak wy pomagacie mi, no to jest łatwiej. Chociaż trochę.
Mhm.
A to nie jest wcale dużo, ale to już jest mniej roboty, co nie?
O, lapis tu był akurat. No tak, wiadomo.
Zwłaszcza, że trzeba przecież wrócić do nagrywania jakkolwiek.
Ta no. Właśnie, ty sobie będziesz mógł przeglądać te filmy, co nie?
Ta, ale raczej jak nie będziesz przeklinał ani nic, to nie muszę.
No co zerkniesz.
Bo ja mam tak, że jak ja montuję, to po prostu już automatycznie już wiem, co tam mówię i wiesz. Większość scrolluję, bo ja pamiętam, czy nie.
No ja nie pamiętam.
Co?
No ja nie pamiętam. Ale chyba nie, no nie wydaje mi się, żeby przeklinał ani nic.
Nie.
Chyba tobie też, co nie?
No, tylko ogólnie będzie miał problem, bo będzie Fesia tylko słuchać, wiesz o tym na samym początku.
Co? Nie kumam.
Ja już potem na koniec go włączyłem, bo nie mogłem w ogóle nic zrobić, jakby wiesz, o co chodzi. Że wyciszyłem jakby aplikację w tle. Sobie.
A no spoko. Ajajaj, dużo jest tych diamentów.
No i ogólnie <clears throat> właśnie pytanie, jak to robimy? Czy robimy coś poza odcinkami, czy też na? Czy raczej poza, tylko na?
Wydaje mi się, że można. Ja jestem jak najbardziej za.
Tylko na?
Wiesz czemu?
Że tylko na?
Nie, że tylko na. Właśnie na odwrót, że poza odcinkami też.
No czaję.
Co?
No czaję, czaję. A też mi się ciężko przyzwyczaić jakby do nowych osób, z którymi nagrywam. Bardziej chodzi o Fesia, że wiesz. Bo ja raczej wiem, że ty się nic nie odzywasz, Hubert to wiadomo.
Ale zginąłem. A nie, nie zginąłem.
A Feś...
Czemu nie zginąłem?
To jest pisku? Może jeszcze?
No chyba ta.
Dobra, ja tutaj już szykuję fazmofobię, co nie?
Dobrze, że jest tak peaceful. Mhm.
Ja myślę, że ja to tak zrobię, że sobie zostawię na noc jakby przysyłanie.
Ojej, ale ludzie... No nie.
Sobie za chwilę zmontuję i
Scam. O dobra, jednak nie scam. Czemu nie mogę tu wpłynąć? Czemu nie mogę tu wpłynąć? Halo? O, jaki scam?
nie wiem, ale powiem ci tak, że strasznie mi się dziwnie nagrywało, tak nienaturalnie, wiesz? Dzisiaj.
Nie wiem czemu. Mi się fajnie nagrywa.
Że bardziej ja bym... Powiem tak, ja miałem bardziej wrażenie, gdyby to Fesie nagrywał niż ja. To tam przyglądałem w montowaniu, co nie?
<laughs> Spoko. Czaję.
Bo ja jednak robiłem tak, że na przykład jak kogoś brałem, to najczęściej grał z nami, ale jakby właśnie ty jesteś w tym momencie głównoprowadzącym. Ja jedynie co to coś się mówię co jakiś czas.
No tak, słyszę.
Co nie?
Wiadomo.
No tak najczęściej powinno być. Więc nagrywanie w dłuższych momentach było najlepsze dla nas.
Mhm.
Tylko Hubert miał problem, bo wiesz, jak to Hubert.
Da, no wiem, wiem.
Taki.
Ja właśnie nie wiem, czasami on jest taki.
Znaczy on tak lepiej mówi.
Nie jest lepiej, no to fakt, widać różnicę.
No dalej mu mało do perfekcji. Znaczy, ja nie mówię, że od razu nie wiadomo co robił, ale
Mhm. No wiadomo, co
powoli próbuję progresować.
i progresuje. Już nie ma tu diamentów? O, tu są jeszcze.
No właśnie, tak jak ci mówiłem wcześniej właśnie, jak nagrywać te filmy,
W ogóle co sądzimy o gamie?
to że właśnie... O czym?
O gamie.
No ja mam. No jak nagrywasz, to musisz mieć, bo gówno będziesz widział.
Ja też mam gamę. No to prawda.
I YouTube będzie gówno widział.
No to prawda, widzowie nie będą zadowoleni. Dobrze.
Znaczy ja mam zbugowaną, wiesz.
Ja nie mam zbugowanej, normalnie wszystko widzę cacy. Baja. O, tu kolejne diaksy są. W ogóle tak chodzę po tych jaskiniach, zbieram te rzeczy, co nie, a w ogóle zbieram tylko diamenty. Tak inne rudy pomijam, muszę zacząć zbierać te rudy inne.
Ja też tak. Ja też nie zbierałem nic czego, bo nie opłaca się. Bądź tak jak i tak to będziemy grać 2 miesiące.
No, już mam na jednego seta na przykład. Już mam na jednego seta.
To ci powiem tak. O nie, Banshee. Nie miałem zgadnąć Banshee na raz 11.
A bo to już... Nie dziwię się.
No, mogę się w nią wbić, co nie?
W ogóle trzeba, musi się uważać, bo jak jesteśmy na lunarze i mamy tego, wiesz, operatora, to jak ten, jak kliknie się teleport w menu waypointów, to cię tepnie normalnie. O ile tu jest diaksów, fajnie.
No to ciekawa opcja w Lunarze, ciekawa.
No, dlatego musi się uważać na to, ja też. Się możemy przez przypadek tepnąć do waypointa. Dlatego byśmy nie chcieli jednak.
Dogen.
O, super.
Dogen!
Super.
Zatrzymujemy go w miejscu, chłopie.
W ogóle, widzowie, napiszcie w komentarzu, ile ja już diaksów ominąłem na waszych oczach.
Wszystkie.
Kurde, jakiś komar tu lata u mnie. W pokoju. W ogóle za niedługo będę kończył ten odcinek. No bo już trochę tych minut jest jednak. A nie, w sumie myślałem, że więcej jest, a tak naprawdę jest 15:36.
Ale to ci powiem tak, ten co ja nagrałem to ma pół godziny, więc.
Ty! Ja nie mogę, nie mówcie mi. Ej, bo nie wiem, czy się Nie wiem, czy się nagrało.
Zginąłeś.
W sensie...
Nie, jakby się nie.
Miałem taką sytuację, że chyba się nie nagrywał ekran.
Wiesz, że w tym momencie będzie ci nogi skrócił.
No wiem, domyślam się.
Ja rozumiem, że Hubert by nie umiał nagrywać, bo pierwszy raz robi, co nie?
Co ty gadasz?
Ty już kilka razy nagrywałeś przecież kiedyś. Nie, nie masz.
To dawno temu było.
A no ale masz też jakieś doświadczenie ze mną, nagrywałeś, a Hubert?
No w sumie.
Tylko jedynie kilka razy w filmach był. I też nawet nie jako prowadzący, ani nie jako drugoekranowa postać, tylko tak poboczna.
O, miałem. No chyba się nie nagrało, wydaje mi się.
Nie, ja już tam jadę do ciebie, nie. Ja tak tego nie zostawię. Ja już jadę do ciebie.
Czekaj, teraz się nagrywa?
Ja już jadę do ciebie, chłopie.
Ta, teraz się nagrywa. No ja muszę nie mieć w pełnoekranowym tym, żeby nagrywać. Kurde. To co, od nowa lecimy.
Nie gadaj, kurwa.
Chyba. Może po prostu będzie to odcinek pogadankowy i tyle, no. <laughs> Praktycznie nic nie widać. Ale mnie denerwuje to, że w oknie gram. Jeny. A ty też grasz, jak nagrywasz, to grasz w oknie, czy nie?
Ja wybieram przechwytywanie aplikacji, przechwytywanie konkretnego okna zawsze.
No ja też sobie będę musiał to ustawić, bo no, teraz poległem. Będę miał film z pogadanki.
Ja Hubert też powiedział.
Ale w sumie tak się nic nie działo ciekawego tutaj, no bo co no. Jedyne co ciekawego było to, że tego, killłem Fesia. Tak, to no, w sumie zdobywałem diamenty, to nie było jakoś nic bardzo ciekawego. Więc sobie możemy zostawić ten odcinek.
Nie wiem, ja powiem ci tak, bardziej ogólnie takie rzeczy to bardziej na stream, ale wiesz, po prostu no wiesz, o co chodzi.
No wiem.
Zwłaszcza, że film ostatni prawie miesiąc temu, jak wbiłem 1000 subskrypcji, to jeszcze nagrany na kolanie, zmontowany na kolanie i wrzucony przez internet, który jest prędkością gówna.
Mhm.
Phantom. Phantom? Nie. To jest oni. Oni, bo go raz widać, dwa razy nie. Raz szybkie mikrym.
Ty
Tak to było, że raz.
fantoma nie możesz rozpoznać od oni? <laughs>
Znaczy on raz tak jest. Raz długie mrugnięcie i dwa razy szybkie. To był oni, co nie?
Raczej tak.
No raczej event. A cześć to, że raz miałem Goryot, nie?
No.
Zrobił mi 4 eventy. Ja zaznaczam oni, co nie? 4 eventy były.
No bo Gorio też robi często eventy.
A potem. No, słuchaj, mailing, aha.
Gorio bardzo często robi eventy, jeżeli jesteś w jego pokoju.
No tylko cześć, że 4 zrobił i jeszcze nie huntował. A byłem w jego pokoju, 4 eventy mi zrobił.
No spoko, no w sensie to jest normalne u Gorio, no.
Ale rozumiesz w takim sensie, że powinien kulkę zrobić, co nie? A nie jedynie bez kulką.
Co? O, spawner znalazłem.
No wiesz, o co chodzi, tą kulkę taką, co oni nie może robić, co nie?
No.
Ten ani razu tego nie zrobił. Tej kulki.
No bo Gorio... No No bo Gorio to jest właśnie, który bardzo rzadko robi tą kulkę. On nie lubi tej kulki robić. Te komary tu się latają, czaisz? Już komary latają.
To też jakby nad jezioro komary latam.
Je. A czy diamenta tu ominąłem, co jest? O, kolejny diament.
Nie wiem, ja tak nie lubię normalnych duchów. Nie jest typu Obake, Hantu, Deogen, Moro i Tai.
Co, tych nie lubisz duchów?
Najlepszy lubię najbardziej.
No bo najłatwiej je rozpoznać, co?
Maro. To też, ale nie lubię, jak jest normal speed i nie ma żadnych umiejętności, masz tak do wyboru kilka duchów. Wiesz.
No wiem, o co ci chodzi. Oj, prawie wpadłem do lawy. PTW. Ale FPS, no... Narzekam na FPS-y.
Nic dziwnego, jak masz nagrywanie Minecrafta i ten.
Jeszcze nie mam pełnoekranowego.
Ja mam. Ja jednocześnie Minecrafta i Fazem odpalam.
Mhm.
To wiesz.
Dobra, bo tu się w sumie już nic nie dzieje ciekawego.
Jedynie co można kopać poza odcinkiem, to pewnie diamenty i netherite, jeżeli w ogóle dotrzemy do tego momentu.
No czemu mielibyśmy nie dotrzeć?
Do netherite'u no nie wiem.
Też na easy.
Oho! Znowu Deogen. O, ale fajnie.
No, Deoś jest fajny. No to jest Young Deoś.
Ej, bo zginiesz od niego, bo nie umiem go lupować. To też się nie rusza w ogóle.
To? Ej, w ogóle pomyśl sobie dednąć od Deogena. Czy to jest taki wstyd?
Wstyd to jest, jak się schowasz do szafa, a nie wiesz, że to Deogen.
Wtedy masz jeszcze jakieś wytłumaczenie.
Nie ma żadnego wytłumaczenia. Jesteś po prostu słaby, mówi się. Deogen.
Dobra, no. Chyba będę kończył ten odcinek. Tak szczerze. Chyba ocenisz go. Jolo.
Wrzucisz to wrzucisz, tak on nic <laughs> wyświetleń nie robił.
W sumie.
Więc tak.
Ale perspektywa jest, to się liczy.
Jest.
Dobra.
Wiesz, on się obejrzy?
To będę kończył. Oj, F5, halo. Gdzie to jest F5? Tu. To będę kończył. W ogóle zobacz, jaki u mnie jest skin. A w ogóle screena zrobiłem przez przypadek. Będzie na miniaturkę najwyżej. Ale to nie zrobiłem z F1 tego. No to do zobaczenia, do następnego.
Miniaturka sama się doda.
Yo, yo, siema.
Nie. Żegnam.